Lekcja pierwsza. Bądź ostrożny, komu ufasz. Sól i cukier wyglądają tak samo. Zaufanie jest cenną walutą, którą należy wydawać z rozwagą. Ludzie nie zawsze są tym, na kogo wyglądają. Czasem to, co wydaje się słodkie, może okazać się takie jedynie na pozór. Zbyt wiele ludzi myli grzeczność z przyjaźnią, ostrzegał grecki filozof Demokryt. 2. Cisza jest najlepszą odpowiedzią do kogoś, kto nie ceni twoich słów. Milczenie w odpowiedzi na brak szacunku czy ignorancję jest często bardziej skuteczne niż próba tłumaczenia. Cisza może być wyrazem siły i wewnętrznej pewności siebie. Nie każda osoba zasługuje na naszą uwagę, a czasem milczenie mówi więcej niż słowa. 3. Rób to, czego nikt inny nie może zrobić, a staniesz się tym, kim nikt inny nie może się stać. Wykorzystaj swoje unikalne talenty i umiejętności, aby wyróżnić się w świecie pełnym przeciętności. Shunryu Suzuki podkreśla, każdy ma coś, czego nie ma nikt inny. Odkryj to i pielęgnuj. 4. Pamiętaj, że niektóre z najlepszych momentów w twoim życiu jeszcze się nie wydarzyły. Życie to nieustanna podróż pełna niespodzianek i nowych możliwości. Niezależnie od tego, jakie były nasze przeszłe doświadczenia, przyszłość zawsze może przynieść coś niesamowitego. Jak mawiał japoński pisarz Matsuo Basho, każdy dzień jest podróżą, a sama podróż jest domem. 5. Dwa najważniejsze dni w twoim życiu to dzień, w którym się urodziłeś i dzień, w którym odkryłeś po co. Odnalezienie swojego życiowego celu daje sens wszystkiemu, co robisz. Zrozumienie swojego powołania pozwala działać z pasją i wytrwałością. To moment, kiedy życie nabiera pełnej wartości i głębi. Największa chwała w życiu nie polega na tym, że nigdy nie upadamy, ale na tym, że za każdym razem się podnosimy. Jak mówił Robert Byrne, celem życia jest życie z celem. 6. Zachowaj spokój. Przeszedłeś przez to już wcześniej, dasz więc radę przejść przez to ponownie. Życie to cykl wyzwań i triumfów. Przypomnienie sobie, że już kiedyś przetrwaliśmy trudności, dodaje siły na przyszłość. Jak powiedział Thich Nhat Hanh, kiedy sobie ufasz, wiesz, jak iść z prądem życia, bez lęku przed przyszłością. 7. Jeśli ludzie traktują cię jako opcję, niech twoim wyborem będzie to, by ich zostawić. Nie pozwól, aby ktoś sprawił, że poczujesz się nieważny. Szanuj siebie na tyle, by odejść, jeśli nie jesteś traktowany z należytym szacunkiem. Amerykańska autorka Byron Katie mówi: nie pozwól, aby ktokolwiek stawiał cię poniżej twojej własnej wartości. Sam decydujesz o tym, ile jesteś wart.
8. Czas zawsze ujawnia, ile naprawdę znaczysz w czyichś oczach. Prawdziwe relacje przechodzą próbę czasu. Ludzie naprawdę ważni w naszym życiu pozostaną, zaś osoby, które były z nami tylko na chwilę, znikną. Czas jest najlepszym sprawdzianem przyjaźni, mawiał Seneka. 9. Nikt nie jest zbyt zajęty, to tylko kwestia priorytetów. W rzeczywistości to, na co poświęcamy czas, odzwierciedla nasze prawdziwe priorytety. Jak mawiał amerykański pisarz Stephen Covey, najważniejsze rzeczy nie mogą być na łasce tych mniej ważnych. Każdy wybór, jakiego dokonujemy, ukazuje, co jest nam naprawdę istotne. Temu też warto być świadomym swoich decyzji. 10. Złe nawyki są jak wygodne łóżko. Łatwo się do niego dostać, ale trudno z niego wyjść. Złe nawyki mogą dawać chwilową ulgę, ale w dłuższej perspektywie prowadzą do stagnacji. Ich zmiana wymaga determinacji i dyscypliny, ale jest kluczem do osobistego wzrostu. Pojedyncze zachowanie to początkowo niewidzialna nić, jednak powtarzane codziennie, z czasem przerodzi się w pancerny nawyk, który może być ciężko rozkuć. Pamiętaj, wszystko, co robisz, ma znaczenie. 11. Pracuj na swoim stanowisku, aby zarobić na życie. Pracuj nad sobą, aby zdobyć fortunę. Twoja praca może zapewnić dochód, ale to praca nad sobą przyniesie prawdziwe bogactwo duchowe, emocjonalne i materialne. Jak mówił Jim Rohn, formalna edukacja zapewni to, że godnie przeżyjesz. Samokształcenie zaś zapewni tobie fortunę. 12. Jeśli nie kontrolujesz swojego umysłu, ktoś inny to zrobi. Nasze myśli mają ogromną moc i jeśli nie nauczymy się ich kontrolować, możemy stać się ofiarami manipulacji. Jak powiedział Swami Sivananda, posiadanie kontroli nad umysłem to największa wolność. 13. Zawsze będzie ktoś, kto nie dostrzeże twojej wartości. Nie pozwól, abyś to był ty. Twoja wartość nie zależy od opinii innych. Ważne, byś sam docenił swoje talenty i mocne strony. Jak mówił Emerson, to kim jesteś mówi głośniej niż to, co mówisz. 14. Jeśli coś cię uszczęśliwia, zachowaj to w ciszy. Radość nie zawsze potrzebuje aprobaty z zewnątrz. Czasami najlepsze, co możemy zrobić, to cieszyć się chwilą bez konieczności dzielenia się nią z całym światem. Jak mówi buddyjska mądrość, cisza jest największym nauczycielem, posłuchaj jej. 15. Dążenie do sukcesu bez ciężkiej pracy jest jak próba zbierania plonów tam, gdzie niczego wcześniej nie zasiałeś. Sukces nie przychodzi sam. Jest on wynikiem ciężkiej pracy, zaangażowania i poświęcenia. Jak mówił filozof Seneka, szansa nie istnieje, jest tylko przygotowanie spotykające się z okazją.
16. Jeśli od czasu do czasu nie upadasz, oznacza to, że po prostu płyniesz z prądem. Regularnie wychodź ze swojej strefy komfortu i pozwól sobie popełnić błąd. Tak jak dziecko upada, gdy uczy się chodzić, dorosły, mierząc się ze swoimi wyzwaniami, również ma prawo popełniać błędy. Bez nich nie doświadczymy prawdziwego wzrostu. Jak mówił wielki wynalazca Thomas Edison, nie poniosłem porażki. Po prostu znalazłem 10 tysięcy sposobów, które nie działają. 17. Najpierw boli, potem czyni cię silniejszym. Ból i trudności są często konieczne, aby zyskać siłę i mądrość. Jak mówił Friedrich Nietzsche, co cię nie zabije, to cię wzmocni. 18. Bądź sobą, ponieważ jesteś oceniany bez względu na wszystko. Niezależnie od tego, co robisz, ludzie zawsze będą oceniać twoje działania. Temu też warto być sobą i żyć według własnych zasad, a nie według oczekiwań innych. Bądź sobą, wszyscy inni są już zajęci, przypominał Oscar Wilde. 19. Tak wielu ludzi cię kocha. Nie skupiaj się na tych, którzy tego nie robią. Warto doceniać tych, którzy nas wspierają i kochają, zamiast tracić energię na tych, którzy nas nie doceniają. Nie koncentruj się na tym, co straciłeś, skup się na tym, co masz, mówi Dalaj Lama. 20. Pamiętaj, 5 lat temu marzyłeś o byciu tam, gdzie jesteś teraz. Warto zastanowić się nad tym, jak daleko już zaszliśmy i jak nasze marzenia się zmieniły. Każdy krok, który zrobiliśmy, był krokiem naprzód. Bądź wdzięczny za to, co masz, a będziesz miał więcej, mówiła Oprah Winfrey. 21. Ceń doświadczenia ponad posiadłości, bo wspomnienia to prawdziwe skarby życia. Materialne rzeczy przemijają, ale doświadczenia i wspomnienia pozostają na zawsze. Prawdziwe bogactwo to nie to, co masz, ale to, co przeżyłeś, mówi buddyjska mądrość. 22. Naucz się leczyć bez wyżalania się wszystkim wokół. Wewnętrzne uzdrowienie to proces, który często wymaga ciszy i refleksji. Jak mówił Laozi, cisza jest źródłem wielkiej siły. 23. Traktuj samotność jako czas na refleksję i samopoznanie. Jak mówił Hermann Hesse, samotność jest drogą, po której los pragnie poprowadzić człowieka do samego siebie. Samotność nie jest czymś, czego należy się bać, ale raczej okazją do głębszego poznania swojego wnętrza. Czas spędzony sam na sam ze sobą może być cennym momentem refleksji i rozwoju. 24. Nie dziel się swoim życiem osobistym z nikim. Prywatność jest cennym dobrem, które warto chronić. Jak mówił Friedrich Nietzsche, ten, kto nie potrafi zachować milczenia, nie potrafi mówić. Zachowanie granic w dzieleniu się swoimi sprawami osobistymi pozwala uniknąć niepotrzebnych problemów.
25. Nie pozwól nikomu mieć niczego, co mogłoby cię zranić. Ostrożność i rozwaga w relacjach z innymi to podstawa emocjonalnego bezpieczeństwa. Jak mówi stare przysłowie, nie dawaj kluczy do swojego życia komuś, kto może je zgubić. Zadbaj o to, by twoje serce i umysł były chronione przed tymi, którzy mogą cię zranić. 26. Postęp innych nie umniejsza twojego. Porównywanie się z innymi jest pułapką, która może prowadzić do frustracji. Jak powiedział były prezydent Stanów Zjednoczonych Theodore Roosevelt, porównywanie się jest złodziejem radości. Każdy ma swoją własną drogę i tempo, a sukcesy innych nie umniejszają twoich osiągnięć. 27. Bądź sobą, to oszczędza czas wszystkim. Autentyczność jest kluczem do budowania prawdziwych relacji i życia w zgodzie z sobą. Kiedy jesteś sobą, przyciągasz do siebie ludzi i sytuacje, które są zgodne z twoją prawdziwą naturą. 28. To, co przychodzi łatwo, nie trwa długo, a to, co jest trwałe, nie przychodzi łatwo. Wartość rzeczy mierzona jest wysiłkiem, jaki w nie wkładamy. Jak powiedział Arystoteles, cnota jest zdobywana, nie dana. Wszystko, co jest warte posiadania, wymaga czasu, pracy i wytrwałości. 29. Strzeż dobrze swoich myśli, gdy jesteś sam, i swoich słów, gdy jesteś w towarzystwie. Nasze myśli kształtują naszą rzeczywistość, a słowa mają moc tworzenia lub niszczenia. Jesteśmy tym, o czym myślimy. Wszystko, czym jesteśmy, wynika z naszych myśli. Naszymi myślami tworzymy świat. Odpowiedzialność za nasze myśli i słowa jest kluczem do harmonii tak wewnątrz, jak i na zewnątrz. 30. Przestań mówić ludziom wszystko. Większość z nich nie dba o to, a niektórzy potajemnie chcą, abyś zawiódł. Nie wszyscy, z którymi dzielisz swoje plany i marzenia, będą w stosunku do ciebie życzliwi. Jak mówił Seneka, jeśli chcesz być szczęśliwy, przestań troszczyć się o to, co inni o tobie myślą. Zachowaj ostrożność w dzieleniu się swoimi celami. Nie wszyscy będą cieszyć się z twojego sukcesu. 31. Nie reaguj. Zamiast tego odetnij ich w milczeniu. Czasami najlepszą odpowiedzią na prowokację jest brak reakcji. Jak mówi przysłowie Zen, cisza jest najpotężniejszym krzykiem. Odcinając się od negatywnych osób lub sytuacji, chronisz swoją energię i zachowujesz spokój ducha. 32. Twoim najsilniejszym mięśniem i najgorszym wrogiem jest twój umysł. Trenuj go dobrze. Umysł ma niesamowitą moc, ale może być zarówno źródłem siły, jak i słabości. Jak mawiał Marek Aureliusz, nasze życie jest tym, co czynią z niego nasze myśli. Trening umysłu poprzez medytację, refleksję i naukę pozwala osiągnąć wewnętrzną równowagę i mądrość.
33. Nie oczekuj czegoś, na co nie masz wpływu. Oczekiwania często są źródłem naszych największych rozczarowań. Jak mówi przysłowie Zen, nie oczekuj, a wszystko, czego potrzebujesz, samo do ciebie przyjdzie. Uwolnij się od nadmiernych oczekiwań, a znajdziesz spokój i radość w tym, co przynosi życie. 34. Dbaj o swoje ciało. Zdrowie to kolejna forma bogactwa. Ciało jest świątynią umysłu i duszy, a jego zaniedbanie może prowadzić do wielu problemów. Jak mówi stare chińskie przysłowie, zdrowie jest największym bogactwem. Regularna troska o zdrowie fizyczne i psychiczne jest fundamentem długiego i spełnionego życia. 35. Życie to powolny proces, ale rezygnacja go nie przyspieszy. Zmiana i rozwój wymagają czasu, a cierpliwość jest kluczem do osiągnięcia celów. Jak mówi przysłowie, cierpliwość jest gorzka, ale jej owoce są słodkie. Każdy krok naprzód, choćby powolny, przybliża cię do celu. Rezygnacja jedynie cię od niego oddala. 36. Nie idź tam, gdzie może prowadzić ścieżka. Idź tam, gdzie nie ma ścieżki i zostaw ślad. Odwaga do podążania własną drogą często prowadzi do odkrywania nowych możliwości. Jak powiedział Robert Frost, dwie drogi rozeszły się w lesie. Ja wybrałem tę mniej uczęszczaną i wybór ten zmienił wszystko. Tworzenie własnej ścieżki może być trudne, ale finalnie przynosi największą satysfakcję. 37. Po prostu pozwól, aby się stało. Jeśli coś ma się wydarzyć, i tak się wydarzy. Nie wszystko w życiu jest pod naszą kontrolą, a czasami najlepiej jest po prostu odpuścić. Jak powiedział Laozi, człowiek prawdziwie mądry podąża z prądem życia. Zaufaj procesowi i pozwól, aby rzeczy rozwijały się w swoim tempie. 38. Nigdy nie pozwól nikomu sprawić, żebyś poczuł, że nie zasługujesz na to, czego pragniesz. Twoje pragnienia i marzenia są ważne, a nikt nie ma prawa ich deprecjonować. Jak mówił Bruce Lee, nie ograniczaj się. Wiele osób żyje w ograniczonym świecie, który sami sobie narzucili. Wierz w siebie i w swoje marzenia, niezależnie od opinii innych. 39. Małe grono, prywatne życie i spokojny umysł. Cisza i spokój są kluczem do odnalezienia wewnętrznej harmonii. Jak mówi stare przysłowie Zen, najlepszym lekarstwem na chaos jest prostota. Utrzymanie małego, zaufanego kręgu oraz prywatność mogą pomóc w zachowaniu spokoju i skupieniu na tym, co ważne. 40. Nie niszcz dobrego dzisiaj, myśląc o złym wczoraj. Zamiast tego odpuść to. Nie pozwól, aby przeszłość kładła cień na teraźniejszość. Jak mówił Buddha, nie ma drogi do szczęścia, to szczęście jest drogą. Życie w teraźniejszości i skupienie się na bieżących dobrych chwilach przynosi prawdziwy spokój i radość.
41. Nigdy nie wstydź się zmagać. Nie ma absolutnie żadnego wstydu w ciężkiej pracy, aby dotrzeć tam, gdzie chcesz być. Ciężka praca jest drogą do sukcesu, a dążenie do celu wymaga determinacji. Jak mówił Thomas Edison, sukces to 1% inspiracji i 99% ciężkiej pracy. Każdy wysiłek przybliża cię do osiągnięcia swoich marzeń. 42. Wiosłowanie ciężej nie pomaga, jeśli łódź zmierza w złym kierunku. Efektywność i kierunek są równie ważne jak intensywność wysiłku. Jak mawiał Albert Schweitzer, sukces jest niczym innym jak robieniem rzeczy dobrze. Upewnij się, że dążysz w odpowiednią stronę, zanim zwiększysz wysiłek. 43. Uwolnij się od ciężaru przeszłości i skup się na chwili obecnej. Życie w przeszłości może blokować twoją zdolność do cieszenia się teraźniejszością. Jak powiedział Buddha, szczęście to nie gotowa rzecz. Pochodzi ona z twoich działań. Zostaw za sobą przeszłość, skup się na tym, czego pragniesz i działaj. 44. Strach jest tymczasowy, ale żal jest wieczny. Strach to emocja, która mija, gdy stawimy czoła trudnościom, ale żal z powodu niewykorzystanych szans pozostaje z nami na długo. Decyzje podjęte w strachu mogą prowadzić do żalu. Temu też warto działać pomimo obaw. Lepiej ryzykować i nie osiągnąć celu, niż nigdy nie spróbować. Jak mawiał wielki psycholog William James, nie bój się życia. Wiesz, że życie jest warte przeżycia, a twoja wiara pomoże stworzyć ten fakt. 45. Nie poddawaj się, jesteś bliżej niż myślisz. Jak mówił Nelson Mandela, najtrudniejsze chwile często poprzedzają największe zwycięstwa. W momentach największego zwątpienia często jesteśmy na progu sukcesu, ale o tym nie wiemy. Wytrwałość w dążeniu do celu to klucz, bo wielkie osiągnięcia wymagają determinacji. 46. Granie bezpiecznie jest najbardziej niebezpieczną rzeczą, jaką możesz zrobić w życiu. Ryzyko jest nieodłączną częścią życia i bez niego nie ma wzrostu. Jak mówił Mark Twain, za 20 lat bardziej będziesz żałować rzeczy, których nie zrobiłeś, niż tych, które zrobiłeś. 47. Pozytywne myślenie pozwala robić wszystko lepiej niż negatywne. Pozytywne nastawienie nie oznacza ignorowania problemów, ale patrzenia na nie z nadzieją na rozwiązanie. Optymizm pomaga lepiej radzić sobie z trudnościami, podnosić się po porażkach i dążyć do celów z energią. Negatywne myślenie jedynie ogranicza możliwości i paraliżuje działania. 48. Jeśli nie puścisz niewłaściwych ludzi, nigdy nie spotkasz tych właściwych. Otaczanie się toksycznymi ludźmi blokuje miejsce tym, którzy mogą przynieść pozytywne zmiany w naszym życiu. Jak mawiał Rumi, zamknij drzwi do tego, co nie przynosi spokoju.
49. Trudności często przygotowują zwykłą osobę na niezwykłe przeznaczenie. Wyzwania i trudności, które napotykamy, kształtują nas i rozwijają naszą siłę oraz umiejętności. To dzięki nim odkrywamy swój prawdziwy potencjał i zdolność do osiągania wielkich rzeczy. Właśnie w obliczu przeszkód buduje się charakter. Cierpienie jest klejnotem ukrytym w doświadczeniu, mawiał Rumi. 50. Jedynym prawdziwym błędem jest ten, z którego niczego się nie uczymy. Każdy popełniony błąd to okazja do nauki i rozwoju. Jeśli potrafimy wyciągnąć wnioski z naszych porażek, stają się one krokami do sukcesu. Niewykorzystanie tej lekcji sprawia, że błędy stają się bezwartościowe. Jak mawiał Albert Einstein, życie jest próbą i błędem. Ludzie, którzy nigdy nie popełniali błędów, rzadko kiedy coś w nim odkrywali. Która z tych lekcji najbardziej do ciebie trafiła? Koniecznie zacytuj ją w komentarzu na dole pod tym filmem, dzięki czemu podzielisz się tym również z innymi. Kiedy już to zrobisz, kliknij w miniaturę filmu, która pojawia się teraz na środku ekranu, a obejrzysz wideo, w którym odkryjesz 12 uniwersalnych praw, które rządzą naszym życiem.